Dzisiaj dość nietypowy odcinek jak na ten kanał, bo z tego, co możecie tutaj widzieć na moim kanale, z reguły mówię o kryptowalutach, ale zaintrygowałem się ostatnią rzeczą, którą powiedział mi szwagier, bo pytając się go, dlaczego nie nagrywasz na przykład TikToków z twarzą, powiedział mi dosyć bardzo ciekawą rzecz, także o tym będzie dzisiaj odcinek. Więc od początku. Dwa dni temu, jak to przy świętach, w Śmigusa Dyngusa rozmawiamy sobie ze szwagrem, już dosyć luźna atmosfera, bo on tam troszkę wypił, ja też tam jakieś piwko sobie dziabnąłem i pytam, i zeszła rozmowa na temat TikToka. Ja trochę działam na TikToku, stąd też nazwa mojego kanału, ale to nie o tym. I zapytałem się go, dlaczego nie chcesz nagrywać na przykład TikToków z twarzą, czy ogólnie materiałów z twarzą, ponieważ one, wystąpienia z twarzą powodują coś takiego, że kanał jest co nieco bardziej, że tak powiem, autentyczny. Jeśli nie nagrywasz czegoś z twarzą, nie mówię, że to jest złe, co nie, ale w, przychodzi w pewnym okresie taki moment, że raczej warto nagrać coś z twarzą, powiedzieć, wyjść z tej swojej strefy komfortu i właśnie coś takiego nagrać. I o tyle mnie to zdziwiło, że ten mój szwagier właśnie jest taką osobą, jeśli chodzi o nowe kontakty i rozmowę z innymi ludźmi, no to na imprezach on jest zawsze jako pierwszy. On nie boi się odezwać, podejść, zagadać i tak dalej. To jest taka dusza towarzystwa w przeciwieństwie do mnie, gdzie, gdzie ja raczej y, mogę tam się odezwać, ale na pewno nie w początkowej fazie y, jakiejś tam znajomości. Może nie jest to zawsze, to zależy też od tej drugiej osoby, jaka ona ma po prostu y, charakter. Ale to mnie właśnie zdziwiło i pytając się go, wchodząc w głębiej w ten temat, yy, zapytałem się go, dlaczego nie? I on mówi, nie, bo nie bym musiał tam wypić, mówi, pół litra wódki, żeby coś takiego zrobić, czy coś takiego. No i wchodząc w głębiej w ten temat, doszło do tego, że on może wystąpić ze mną na live'ie na TikToku, czy to na YouTubie, ale tu była mowa o TikToku, ponieważ na live'ie ktoś tego nie odtworzy ponownie. Bo zobaczcie, wrzucając coś na socialmedia, jakiś film na TikToku czy na YouTubie, ktoś może to sobie wielokrotnie powielać, może wysyłać to do innych osób. I tutaj był jego problem, że boi się, boi się o to, że ktoś, załóżmy, wyśle danej to osobie i będą razem się śmiać. Tylko ja, tylko ja teraz się zastanawiam tak, jeśli chodzi o mnie na przykład, ja już trochę tworzę treści na YouTubie i na TikToku i jeśli widzę jakąś osobę, która zaczyna coś tworzyć, popełnia błędy i tak dalej, to teraz w ogóle się nie śmieję, co nie? Ogólnie, jeśli się zastanowię nad nawet śmiesznymi TikTokami, w których osoby się naprawdę ośmieszają, no to ja tych osób po pewnym czasie, ja w tym samym dniu, ciężko mi nawet jest odtworzyć yy, osobę, nie mówiąc po dwóch, trzech tygodniach, ja kompletnie nie pamiętam, yy, jak ta osoba wyglądała i tak dalej. Także pierwszą rzeczą, o jakiej chciałbym tutaj Ci powiedzieć, jest to, że nie zważaj na to, co pomyśli o tobie inna osoba, bo minie dzień, dwa, trzy i ona kompletnie o tobie zapomni. Nawet jeśli chodzi o znajomych. Drugą taką rzeczą, którą chciałbym tutaj y, poruszyć, jest to, że naprawdę warto się przełamać. Ja w y, swoich TikTokach robiłem to tak, że na początku nagrywałem siebie, załóżmy. Tylko siebie nagrywam, mówię coś do telefonu. Potem po pewnym czasie, nie w danej chwili, tylko załóżmy na następny dzień, odtwarzam to i sprawdzam, czy takie coś mógłbym wrzucić na internet. Po pewnym czasie, gdy już tam opanowałem co niektóre rzeczy, strach i tak dalej, i tak nie byłem już taki sztywny przed kamerą, no to wrzucałem to na przykład na TikToka. Czy nawet na YouTube'a możesz to wrzucić i uwierz mi, że tego nie zobaczy więcej jak pięćdziesiąt sto osób, jeśli nie umiesz robić TikToków i nagrań na YouTubie. Z-, uwierz mi, nie ma takiej opcji, żeby nawet do ciebie znajomy napisał. W, w tych czasach, w których jesteśmy, jest taki przegrom informacji, że raczej nie ma opcji, żeby to dotarło do innej osoby. A dlaczego warto nagrywać na TikToku i na YouTubie? Ponieważ to daje ci możliwość, dostęp do szerokiego grona, spektrum innych twoich odbiorców i załóżmy, że ty, tworząc jakieś treści, czy to o kryptowalutach, czy to o motoryzacji, czy to o jakichś rzeczach niszowych, na przykład tak ten mój szwagier, on wchodzi na wieżę i mógłby stamtąd nagrywać i omawiać niektóre rzeczy. Raz, że możesz poznać ludzi, którzy, nie wiem, na przykład pomogą ci znaleźć nową pracę, będziesz miał dostęp do jakiegoś nowego projektu, w którym będziesz mógł się zaangażować i rozwinąć. Kolejną rzeczą jest to, że w przyszłości, budując swój brand, czyli markę osobistą, będziesz mógł w tym, w ten sposób zarabiać w bardzo różnego rodzaju rzeczach. W przypadku krypto na przykład są to linki afiliacyjne czy reflinki. Ja rozumiem, że ktoś teraz może powiedzieć, o, zarabiasz na reflinkach.
Ale jeśli ja zarabiam, załóżmy zarobiłem tam parę złotych, to nie oznacza, że ty właśnie nie możesz tego zacząć robić. Tylko to, co cię ogranicza, jest, jest to to, że jesteś leniwy i być może boisz się opinii innych. Kolejną taką rzeczą, która mi przychodzi do głowy, jest to, że usłyszałem kiedyś taką rzecz, pytanie do starszych osób, czego w swoim życiu yy, najbardziej żałowałeś? I z reguły te osoby odpowiada- odpowiadały to, że czegoś nie zrobiły, albo zaryzykowały za mało, albo zrobiły coś za późno. Czyli yy, chodzi mi tutaj o to, że nigdy nie będzie idealnego momentu, żebyś ty nagrał. Wraz z czasem ten moment będzie coraz gorszy, bo robisz się coraz starszy, robisz się coraz brzydszy, nie wiem, yy, zęby ci żółkną i tak dalej. Także jeśli chcesz coś zacząć, to nie patrz na idealny moment, bo tego momentu idealnego nigdy nie będzie, tak naprawdę. Zawsze sobie znajdziesz jakąś wymówkę. Teraz mógłbym sobie znaleźć wymówkę taką, że, że nie wiem, że mam cerę nie taką, mam włosy, wyłysiałem trochę, o Boże, wyłysiałem, to nie mogę nagrać. Zawsze przez całe życie pamiętaj, że człowiek szybciej sobie znajdzie wymówkę, aniżeli powód i dlatego z tym powinieneś walczyć. Następną rzeczą, która cię blokuje w tego typu tworzeniu treści, jest właśnie perfekcjonizm. Czyli to, co powiedziałem przed chwilą, że na przykład nie masz dobrego kamery, kamery, nie masz dobrej kamery, nie masz dobrego statywu, nie masz oświetlenia. Ja wiem, na początku na pewno nie będziesz miał wszystkiego profesjonalnego i tak dalej, ale to chodzi o to, abyś po prostu załapał w swojej głowie i żeby coś ci przeskoczyło i żebyś załapał po prostu i nauczył się, jak się zachowywać przed kamerą, jak się wypowiadać, czy, gesty, gesty, ge, czy gestykulować, czy nie wiem, coś pokazywać. To jest nauka, tego nie zdobędziesz w danej chwili, tutaj potrzeba czasu. I czym później zaczniesz, to tym mo- moim zdaniem gorzej. A jeżeli chcesz coś zacząć i tobie świta trochę po głowie o tym, no to uwierz mi, że ty tego chcesz, ale otoczenie prawdopodobnie, yy, boisz się tego otoczenia. Ja też się bałem, ale na początku, tak jak mówiłem, wrzuciłem filmy na TikToka, tam jak nie masz treści odpowiednich, yy, ja mam takie yy, treści dosyć edukacyjne, jeśli chodzi o kolej, tutaj może to gdzieś wrzucę. Obserwuje mnie teraz osiem tysięcy osób i ja się cały czas uczę. Ja wiem, jak ludzi teraz zaintrygować, co pokazać, co powiedzieć i tak dalej, ale rok temu jeszcze nie byłem na takim etapie.
To dopiero krok po kroku uczysz się i wchodzisz po schodach do, na coraz wyższy szczebel i coraz więcej rzeczy się dowiadujesz i edukujesz. Także przede wszystkim nie bój się opinii innych, bo nikt za ciebie życia nie przeżyje. Życie jest tak krótkie, że uwierz mi, że naprawdę nie warto przejmować się opinią innych, bo zawsze przez całe życie będziesz przez ludzi obmawiany, czy to nagrasz filmik na YouTubie, czy on będzie miał milion wyświetleń, czy on nie będzie miał żadnego wyświetlenia, czy będziesz wyśmiewany, czy będziesz jako guru biznesowy traktowany przez swoich najbliższych. Zawsze będziesz obmawiany. Tylko moim zdaniem lepiej przeżyć rok życiem tygrysa czy lwa, niż całe życie być jak ten żuczek, który chodzi i niczego w życiu nie przeżyje.
Uważam, że lepiej jest przeżyć rok życiem tygrysa niż dwadzieścia lat życiem żółwia. Ja nie chcę żyć jak żółw.
Także o to mi tutaj chodzi, że ja też nie jestem świetny, ja też tam zaczynam, ale zacząłem, przełamałem się i zaczynam działać, a nie patrzę na opinie innych i staram się w tym, co robię, po prostu się udoskonalać.
Ja chcę być jak tygrys.
Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki Wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to łapka, komentarz, subskrypcja i lecimy dalej.